Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami serdecznie. Oczywiście odczytam wam horoskop na dwanaście znaków zodiaku na kolejny tydzień. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to dla samotnych wróży ten tydzień nowy początek związku, nowy, nowy, nowa wiadomość, nowe spełnienie. Na pewno, na pewno w waszych yy, związkach, w życiu osobistym będzie ważny przełom i coś pójdzie ku lepszemu. Jeśli chodzi o zdrowie, to pokonanie wszelkich problemów, szczęście, ale też wiele z Was gdzieś wyjedzie <clears throat> w jakąś właśnie podróż, yy, która poprawi wasze, waszą kondycję zdrowotną. Jeśli chodzi o pracę, też widzę, że wiele z Was będzie gdzieś wyruszało jakby w delegację, ale też ja widzę, że też i w pracy szykuje się Wam jakiś romansik. A kartą tygodnia jest Król Pucharów, więc będziesz tęsknił, marzył, rozpamiętywał, ale też uważaj na mężczyznę, który lubi w jakiejś kwestii przekłamywać. Nie do końca mu ufaj. Byk. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to powiem Ci, że będziesz na takich stratach. Wiesz, możesz stracić związek, który od dłuższego czasu się nie układał. Możesz być właśnie w jakiś sposób zrujnowany i będziesz musiał zaczynać wszystko od początku. Więc nie igraj z ludźmi, nie igraj ze słowami, dlatego że może się to źle dla ciebie skończyć. W zdrowiu polepszenie, transformacja, jakieś problemy pokonasz zdrowotne. Jeśli chodzi o pracę, to czekają ci jakieś wyjazdy, no i też być może jakaś delegacja przed tobą. A kartą tygodnia jest ósemka pentakli, więc nowy początek może być właśnie pracy, związku nowego i to wszystko będzie bardzo korzystne, więc warto w to wchodzić, warto to spróbować. Panna. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o pannę i uczucia, to czeka ci jakaś kłótnia, jakiś konflikt. Też uważaj, żeby jakaś kobieta nie mieszała tobie, nie zakłócała twoich właśnie relacji. Jeśli chodzi o zdrowie, to będziesz się zastanawiać, bo coś może ci właśnie dolegać, ale też możesz mieć, jak, możesz być podkochana, możesz też przeżywać uczucia, miłość, będziesz musiała Stawiać czoło nad jakimiś wyborami. Jeśli chodzi o pracę, to wszystko się ułoży Tobie pod szczęśliwą gwiazdą. Wiele z Was może właśnie teraz otworzyć biznes, działalność, która ma, rokuje bardzo dobre perspektywy, powodzenie, ale też Wasza gwiazda zaświeci, szczególnie jeśli osoby są w show biznesie, to Wasza gwiazda zaświeci. A kartą tygodnia jest paź mieczy, więc mogą być jakieś małe problemy w życiu, ale szybko się z nimi uporasz i na Twój tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny bliźniak. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to też widzę spore zamieszanie, problemy. Na pewno jakaś kobieta będzie przeszkadzać w relacji. Musisz i też wiele z Was musi zakończyć coś dla własnego dobra. Jeśli to jest niedobry związek, to trzeba to zakończyć, zamknąć rozdział w swoim życiu. Jeśli chodzi o zdrowie, no może być jakiś mały problem, ale ten problem Ty pokonasz. Bardziej widzę tu jakieś takie stany depresyjne, które są niepotrzebne. Pamiętaj, że wszystko jest do uratowania i wszystkie problemy zdrowotne pokonasz. Jeśli chodzi o y, pracę, to widzę tu y, dobre profity, dobre dochody, no i też jakaś osoba, która będzie Ci pomagać. A kartą tygodnia jest dwójka pentakli, więc możesz dostać jakiś sympatyczny prezent, ale też jakieś zobowiązania będziesz musiał uregulować, ewentualnie Tobie też jakieś zobowiązania wrócą, jakieś długi do Ciebie wrócą. Ktoś, kto Ci jest dłużny, po prostu odda dług. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o bliźnięta, to będziesz rozpamiętywać, tęsknić za uczuciem, za miłością, ale też uważaj na osobę o podwójnym obliczu, która będzie chciała Tobie odbić, zamęcić, zakłócić Twoje relacje w związku. Jeśli chodzi o zdrowie, to tu znowuż wygrasz e, z chorobą, pokonasz problem i dla Ciebie też jest duży przychód pieniędzy z niewiadomego źródła. Warto w tym tygodniu postawić w jakieś gry liczbowe, ale też uważaj na pracę, żebyś jej nie stracił. Też uważaj na złodziei, na oszustów, żeby Cię w jakiś sposób nie oszukali. A kartą tygodnia jest czwórka pentakli, więc jakieś będziesz y, poczynać oszczędności i na pewno zaoszczędzisz na jakąś sprawę, która Ci jest potrzebna, ale pamiętaj, że pieniądze to tylko środek, a nie cel. Jeśli trzeba wydać, no to niestety trzeba wydać. Waga.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno jakieś niekorzystne związki się zakończą, ale też jakieś przemiany w waszym życiu, jakaś transformacja, jakieś problemy za-, zostaną za wami uczuciowe, przed wami nowy etap. W, w zdrowiu wszystko się poukłada. Jeśli chodzi o pracę, to widzę tu duże profity, jakieś duże spotkanie w pracy, no i też jakieś zobowiązania, z których się będziesz musiał wywiązać. A kartą tygodnia jest walet pentakli, więc na pewno jakieś dodatkowe pieniądze, też jakaś ciebie podróż może czekać i na twój e, tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny byk. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to co stoi w miejscu, to się cofa. Jeśli chcesz mieć tą kochaną, kochanego, to niestety trzeba działać. Nie możesz, nie możesz siedzieć z założonymi rękami, tylko musisz o nią, o niego walczyć. Jeśli chodzi o zdrowie, to przed wami jest nowy początek, pokonanie problemu i po prostu dbaj, dbaj o swoje zdrowie, a wszystko będzie w porządku. Jeśli chodzi o pracę, no to jakaś taka niepewność, jakieś depresje, jakieś problemy nasuwają się w pracy i uważaj, żebyś nie był o coś posądzony. A kartą tygodnia jest dwójka buław, więc będzie się zastanawiał nad tym, czy wejść w ten związek, czy kontynuować ten związek, czy pójść to, na tą randkę, to jak najbardziej tak. Lew. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będziesz wiedział, czego chcesz. Twoje uczucia będą bardzo dojrzałe, sprecyzowane. Wiele z Was też wstanie na ślubnym kobiercu w tym czasie, ale też uważam, że będziesz uwikłany w jakąś relację z zysku, że osoba nie do końca jest wolna, więc y, będzie ta osoba z zobowiązaniami, więc zastanów się, czy tobie jest to potrzebne. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę, że problemy są zdrowotne, ale ty je pokonasz, na sto procent się wyleczył. W pracy nowe możliwości, perspektywy, okno na świat się otwiera, no i oczywiście jeszcze, jeśli chodzi o pracę, to spełnienie marzeń. A kartą tygodnia jest trójka pucharów, więc dobre, sympatyczne towarzystwo, ale też triumf, zwycięstwo, podpisanie dobrej umowy, no i też co niektórzy wejdą w jakiś trójkąt małżeński, partnerski. Strzelec.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to dla Ciebie są, jest taka przemiana, zerwanie ze starym, początek nowego, coś, coś złego się kończy, przed Tobą jest nowy etap w życiu. Jeśli chodzi o zdrowie, to też możesz otrzymać jakąś złą wiadomość, będziesz się czegoś obawiać, martwić. Jeśli chodzi o pracę, to widzę prezent, podwyżka, spełnienie marzeń, a kartą tygodnia jest Królowa Pentakli, więc na pewno dodatkowe pieniądze dla Ciebie, oferta pracy i też uważam, że pieniążków Ci nie zabraknie, że te pieniądze będą napływać. Co ja widzę? Widzę, że na Twój tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny yy, koziorożec. A te sprawy zdrowotne to na pewno pokonasz, bardziej będziesz cierpiał z powodu uczuć miłości, będziesz coś przeżywał, coś przerabiał. Żywioł wody, rak. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz się zastanawiał, czy kontynuować związek, czy pójść na tą randkę, więc jak najbardziej tak, bo to będzie wszystko dobre, pozytywne i udane. Nie wątp w swojego partnera, wybrankę, wybranka. Jeśli chodzi o zdrowie, to też pokonanie wszelkich problemów, fachowa, yy, fachowa opieka. W pracy będziesz czegoś się bał, coś przerabiał, ale strach przeszkadza, a nie pomaga w rozwiązywaniu problemów. Nie martw się, działaj, a wszystkie problemy pokonasz w pracy. A kartą tygodnia jest Królowa Mieczy, więc czeka Cię jakaś poważna rozmowa, ale też y, jakieś wiadomości możesz się dowiedzieć i na Twój tydzień będzie miał wpływ jakaś zodiakalna waga. Skorpion. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o skorpiona i uczucia, będziesz się zastanawiał, czy iść na randkę, czy spotkać się z tą osobą, czy będę z tą osobą, więc jak najbardziej tak. Wszystko tobie się w relacji poukłada. Jeśli chodzi o zdrowie, to spełnienie marzeń, pokonanie wszelkich problemów ze zdrowiem, szczęście i też uważam, że gdzieś wkrótce pojedziesz na jakiś wypoczynek taki, który będzie Ci sprawiał dużo zadowolenia i przyjemności. W pracy nowe możliwości, widzę, że też jakiś awans Ci się szykuje i jakaś podwyżka. A kartą tygodnia jest Król Buław, więc jakiś dobry mężczyzna, ciepły mężczyzna będzie Tobie pomagał. Masz, będziesz miał jakiegoś dobrego, serdecznego przyjaciela. Ryby.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele z Was może zakończyć jakąś relację, jakiś związek. Yy, po prostu coś, co od dłuższego czasu się nie układało, może być coś zakończone. Uważajcie, żeby nie było jakichś strat. Uważajcie jeden na drugiego. Jeśli chodzi o yy, zdrowie, to widzę, że pokonasz jakieś problemy zdrowotne, ale też yy, nie żałuj na siebie, zainwestuj, bo to jest potrzebne. W pracy widzę duże poświęcenie, yy, przemęczenie, poświęcenie, ale też i pieniądze. A kartą tygodnia jest Król Pentakli, więc jakiś hojny sponsor może się narysować, jakieś większe pieniądze dla Ciebie się w tym tygodniu szykują. I na Twój tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny koziorożec. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie. Oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.